Dzień dobry, moi drodzy, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w takim materiale zerowym. Materiale, moi drodzy, wprowadzającym do Baldur's Gate trzy. I, moi drodzy, ten materiał wprowadzający będzie mniej więcej polegał na tym, że sobie stworzę do Baldurków postać. I, moi drodzy, najważniejsze ogłoszenie to będzie, jak tylko ściszę nieco muzykę. Okej. Dobra. To przede wszystkim, moi drodzy, jeżeli chodzi o Baldur's Gate trzy, to pierwszy stream będzie, moi drodzy, jutro, czyli czternastego sierpnia. Dokładnie, moi drodzy. Planowałem piętnastego, ale jednak, moi drodzy, będzie czternastego. I, moi drodzy, zagramy sobie. To jest mój w ogóle pierwszy kontakt z Baldurem, który wyszedł z Early Accessu. Nie mam żadnych save'ów. Od, od Early Accessu odbiłem się ze względu na poziom trudności, moi drodzy. Ale tutaj wprowadzili, moi drodzy, tak zwany tryb odkrywcy. Rozgrywka skupiona bardziej na opowieści, mniej na walce. Więc, moi drodzy, mam nadzieję, że mnie nie zje tryb y, odkrywcy na śniadanie, ponieważ mieliśmy tak zwany no, poziom trudności klasyczny na, moi drodzy, tym. Na, moi drodzy, kampanii w Early Accessie. I ten tryb taktyczny, poziom trudności trybu taktycznego mnie zjadał na śniadanie, więc sobie wybiorę na spokojnie teraz y, tryb odkrywcy i sobie będę grał, ale za to, żeby nieco skompensować niższy poziom trudności, to wybiorę sobie zgad... Y, no cóż, tutaj są lutnie, to zg- możecie zgadnąć, kogo, ko kogo wybiorę. Rozpocznij grę. Okej. I teraz będziemy mieli chyba filmik, bo już z, z, rzuciłem okiem na kreator postaci. Ale oglądajmy. To będzie ten klasyczny filmik jeszcze z Early Accessu, ten z kijanką umysłu. Yhy. Moi drodzy, łupiewca umysłu, widzę Iltit. Sobie wlewitowuję do pomieszczenia. Jedna z naszych towarzyszek tutaj jest, którą notabene spotkamy potem w tym, w, samo, w tak zwanym prologu.
Uwaga! Ze względu na drastyczny charakter tej sceny zostanie on zastąpiony materiałem poświęconym languście. Nie, nie tym razem. Kijanka umysłu numer jeden, no i zaraz my dostaniemy od łupiewcy umysłu analogiczny prezent. To jest widziane z oczu naszej postaci. Uła! To musiało boleć, moi drodzy. Okidoki.
Who are you?
Dobra, moi drodzy, i jeżeli chodzi o to, to kim będę grał, to przede wszystkim to będzie postać własna. Jeżeli chodzi o rasę, to zastanawiałem się, kim by grać, bo mamy oczywiście... Hmm, gnom, ale on ma mniejszą szybkość rasową. Chociaż, żeby zro- chociaż zrobienie grobnara gno, do, gnomie dłonie byłoby fajne. Pół ork. No nie, nie, na pewno nie, moi drodzy, skoro zamierzam grać bardem, to niziołek. Też zbyt niska moim zdaniem szybkość rasowa. Pół elf? Niekoniecznie. To jest, moi drodzy, taki gorszy elf. Krasnolud też bardziej pod wojownika byłby. Git? No niekoniecznie, bo tutaj mamy urodzony wojownik. Człowiek? Nie. Drow? Raczej też nie. Moi drodzy, weźmiemy sobie Elf kusi. Kusi opcja elfa. Bo łuk długi, moi drodzy, mnie tu kusi.
Odporność na magiczne uśpienie. To jest, to jest fajne. Elf czy diabeł, czy rogaty? Nie, jednak ten mój... Co prawda nie ma mistycznego łucznika jako rozwinięcia, ale moi drodzy, elf będzie tutaj taką fajną opcją. Pytanie, jak to będzie się miało do cech? Hmm. Większa szybkość ruchu, to może być fajne. To jest generalnie właściwość podrasy nie, niezwiązana z konkretem. Przyjrzyjmy się, przyjrzyjmy się cechom. Tutaj generalnie dał dwie nieparzyste. To jest w ogóle... To jest, moi drodzy, generalnie ogólnie do, do luftu wybór, że tu mamy nieparzyste, tu mamy nieparzyste. Nie. Czyścimy to. To będzie wyczyszczone. Tu mamy premię plus jeden. Gra generalnie to może, to pozwala nam dowolnie rozdzielać. Ale skoro gra to nam pozwala do, do, dowolnie rozdzielać, to zrobimy tak, moi drodzy. Charyzma, bo zobaczcie, jak podnosimy sobie punkciory, do tego wrócę, moi drodzy, do pochodzenia, ale najpierw sobie rozdzielmy punkciory, bo to jest podstawa. Dobra. Charyzma. Tutaj mi zjada jeden, jeden punkt, jeden punkt, jeden punkt, jeden punkt. Tu mi zjada dwa punkty. Ale to już jest bonus, premia. Plus dwa za biegłość mamy i plus trzy do charyzmy. Dobra. czternaście wartości bazowej, ale biegłość plus dwa daje to. Dobra. Teraz lecimy, moi drodzy, z drugą ważną cechą.
Tutaj na razie u-, ulepszenie kosztuje jeden. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Patrzcie, tu niestety to idzie po dwa punkty. Szkoda. Szkoda, ale pytanie, czy, so, czy jest wybór umiejek, taki jak, y, k-, przy klasycznym D and D. Dobra, na razie zostawmy na czternastu. To robi mi testy na koncentrację. Kondycha robi mi, moi drodzy, testy na koncentrację. Okej, myślę, że tak zrobię. A wiecie dlaczego? Siła, ten bonus plus jeden może mi robić jednak robotę. Mądrość minus jeden. Inteligencja plus dwa. A tak się zastanawiam, czy by nie zrobić właśnie tak. Teraz tutaj odejmujemy jeden. I tu dodajemy jeden. Bo mam, moi drodzy, tak czy siak. No tutaj mamy dorzuty obronne, ale plus dwa do klasy pancerza będziemy mieli tak czy siak. A biegłość w inteligencji jednak mi się bardziej przyda. Myślę. Inteligencja i charyzma. Na tych rzeczach zamierzam się oprzeć. Charyzma oczywiście potrzebna na, jako podstawowa statystyka barda. Okej. Okej, okej, okej. Teraz. Przechodzimy tutaj, tutaj generalnie czyszczę to. Sru, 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 sru. I co my tu mamy? Zjadliwe szyderstwo. To może być fajne, moi drodzy, fabularnie, że, kole, że kogoś zabije w, w, wymyślną szyderą.
Osłona przed orężem. E. Magiczna dłoń. To może być fajne do... Tutaj cel może oskarżyć o zauroczenie. To może być niefajne. Okej, to plus magiczna dłoń. Sztuczki. Teraz zaklęcia, moi drodzy. Rozmawianie ze zwierzętami. Okej, kojące słowo może być fajne, jeżeli chodzi o ten. Jeżeli chodzi o leczenie, bo to jest leczenie na dystans, moi drodzy. To jest dotykowe. Uzdrowienie ran jest mocniejsze, ale jest dotykowe. A kojące słowo, moi drodzy, jest dystansowe. Więc to na pewno. Przerażenie, moi drodzy. Fa-, znaczy fałszywe podszepty, myślę. To są buffy. Generalnie to są buffy i debuffy. To jest dwa ka osiem. Ale to jest trzy ka sześć. To jest mocne, ale to jest grupowe, moi drodzy. I odpycha. Więc może być przydatne do zrzucania przepaść. Więc to też dorzucę. I, moi drodzy, bardzo przydatne fabularnie rozmawianie ze zwierzętami. Instrument początkowy. Moi drodzy, myślę, że optymalny. Lira, moi drodzy. Pochodzenie. Historia i perswazja. To są automatyczne bonusy. Będziemy mieli duży boost do perswazji. Dobra, teraz zmienimy wygląd, moi drodzy, bo na pewno nie, nie wczuwałbym się w postać, jeżeli byłaby to kobieta. Ja jestem tym typem R P G-owca, który gra facetami dla dobrego wczucia się w charakter postaci, moi drodzy.
Przecież nic się nie zmieniło. Halo, gro. O. Generalnie ty jesteś chyba fajniejszy. Fajniejszym elfem. Okej, oczywiście blizna być musi. Symboliczny tatuaż po drugiej stronie. Trzy jaskółki. Włosy podobają mi się. O, idealnie. Moi drodzy, idealny elf mi wyszedł. Idealny, moi drodzy, elf bard. Moi drodzy, no. Pięknie. Lepszego sobie stworzyć nie mogłem.
You need a guardian. Choose one.
Elfia pani, dobra. Elf. Okej, i teraz, moi drodzy, muszę dotrzeć do momentu, kiedy będę miał możliwość zrobienia tak zwanego save'u zero, tego, od którego, od którego zaczniemy jutro, tak koło, koło godzin tak poobiednich. Koło godzin poobiednich, tak trzynasta, trzynasta piętnaście, może trzynasta trzydzieści, może koło czternastej, tak mniej więcej. Nie jestem w stanie powiedzieć, kiedy dokładnie.
Teleportujące macki, moi drodzy. No i mamy kolejny portal i wylatują smoki. Atak Githyanki, moi drodzy. Na smokach. Tak? Hyhy. Ua, smok dostał. Ale następny go, ale już się, ale już złapał Githyanki, moi drodzy. Puf! Zniknął. Mroźny obszar, moi drodzy. Teleportował się na mroźny obszar. A smoki, kurde, za nim, moi drodzy. Coś pięknego. Coś pięknego, moi drodzy. Piękna scena. Hej. Nasza koleżanka Githyanki uciekła.
A generalnie statek zaraz, moi drodzy, oj, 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 wpadł y, w gówno. Impy, moi drodzy. Od cholery impów. To takie coś się dzieje, moi drodzy, jak się kopnie gniazdo z osą. Nikomu nie polecam. Ja nigdy nie kopnąłem, na szczęście nie miałem tej przyjemności, bo bym doznał wstrząsu anafilaktycznego i chyba mówiłbym przez medium. <laughs> Dowcip, moi drodzy, na rozładowanie napięcia. O, gra robi save'a, ale jeszcze ja zrobię, moi drodzy, save'a ręcznego. Okej. Autosave
Oh, my head.
Autosave zrobiony. Okej, dobra. I do zobaczyska. Trzymajcie się.